Witam bardzo serdecznie w Schola Progenium. Dzisiaj poznamy ogólną chronologię świata, skupimy się na wydarzeniach sprzed Imperium, gdyż jest to mniej opisany okres, więc łatwiej go zamknąć w jednym filmie. Na przykład sama herezja to materia na całą serię książek fabularnych, podczas gdy Wojna w Niebiosach opisuje się tylko jako wzmianka w kodeksach. Tak więc zaczniemy od początku. Pominiemy oczywiście historię Wielkiego Wybuchu i formowania się gwiazd i od razu przejdziemy do pierwszej inteligentnej formy życia, która podbiła gwiazdy. Znamy ich jako przedwiecznych. Na podstawie kilku nieflafowych wzmianek, mam na myśli tutaj kilka artykułów w White Dwarfie, jeśli dobrze pamiętam, wiemy, że wyglądali oni jak ogromne żaby. Przedwieczni są uznawani za pierwszą rasę, która panowała w naszej galaktyce. Ich ulubionym zajęciem było oczywiście terraformowanie planet i tworzenie nowych form życia, które mogły żyć na tych planetach. W pewnym momencie przedwieczni osiągnęli tak zaawansowany poziom swojej własnej ewolucji, że porzucili swoje ciała i żyli tylko jako dusze i energia unoszące się w morzu dusz, w wymiarze równoległym do rzeczywistego, w którym fizyka działa trochę inaczej. Myślę, że ten opis brzmi trochę znajomo, choć nazwa brzmi mniej znajomo. Dlaczego, dowiemy się wkrótce. Nie wiemy dokładnie, w którym momencie, ale kolejną istotną rasą, która weszła na scenę, byli Nekrontyrzy. Ze względu na warunki, jakie panowały na ich planecie, a właściwie silnego promieniowania ich rodzimej gwiazdy, ich życie było krótkie, bolesne, więc cała ich kultura i architektura to odzwierciedlały. Ich miasta bardziej przypominały grobowce niż osady. Podczas gdy przedwieczni bawili się w stwórców wszystkiego, Nekrontyrzy zaczęli podbijać coraz to więcej planet, jednak skaza na ich biologii pozostała. Żyli krótko i tragicznie. Nie zagłębiając się w szczegóły, Imperium Nekrontyrów zaczęło się powiększać i stawać się coraz trudniejsze do kontroli. Poszczególne dynastie, które rządziły planetami, zaczęły tworzyć swoje własne odrębne imperiątka. Aby temu przeciwdziałać, Szereg, milczący król, w genialnym manewrze politycznym postanowił zjednoczyć imperium, dając Nekrontyrom nowy wspólny cel, a mianowicie wojnę z przedwiecznymi. Nekrontyrzy od dawna zazdrościli i nienawidzili przedwiecznych za ich niemal nieśmiertelność, tak więc zjednoczenie Nekrontyrów przeciwko przedwiecznym nie było trudne. W ten sposób rozpoczął się największy konflikt, jaki kiedykolwiek istniał i będzie istnieć, czyli tak zwana wojna w niebiosach. Do walki z Nekrontyrami przedwieczni stworzyli dwie rasy. Z jednej strony obdarzonych silnymi zdolnościami psionicznymi, ale o wyjątkowo wątłych, ale zwinnych ciałach Eldarzy, a z drugiej strony ogromni i myślący tylko o wojnie Krorkowie. Jak ork, tylko skry na początku i tak orkowie teoretycznie są tak samo starą rasą jak Eldarzy, choć Krorkowie byli znacznie więksi i groźniejsi niż współcześni orkowie. Przy użyciu tych dwóch ras przedwieczni osiągnęli przewagę w konflikcie, choć nie zapominajmy, że Nekrontyrzy posiadali naprawdę ogromne maszyny bojowe, m.in. światowe silniki, okręty wojenne wielkości całych planet. Niemniej jednak Nekrontyrzy przegrywali. W poszukiwaniu nowych środków bojowych Nekrontyrzy zauważyli dziwaczne organizmy, jeśli można je tak nazwać, orbitujące wokół gwiazd. Było to życie starsze nawet niż przedwieczni, myślące tylko o żywieniu się czystą energią słońca. Nekrontyrzy, chcąc wykorzystać te istoty, stworzyli im ciała i przekazali całą wiedzę, jaką zgromadzili. I wtedy mówimy właśnie o stworzeniu Ktanów, gwiezdnych bogów.
Dzięki wiedzy wgranej w nowe metalowe ciała Ktanów, odkryli oni, że energia duszy jest znacznie bardziej sycąca niż jakiekolwiek promieniowanie słoneczne i nabrali nowego apetytu, bo kto inny nie miał największych i najsłodszych dusz, jak nie przedwieczni. Ale żeby ich pożreć, potrzebowali armii. Ktan obiecali Nekrontyrom nieśmiertelność i śmierć ich odwiecznych wrogów. Nie powiedzieli jednak, jakie będą konsekwencje tej transakcji. Ktan pożarli dusze Nekrontyrów, a resztki świadomości, teraz całkowicie im podporządkowanej, przenieśli do ciał podobnych do swoich i tak powstała armia bezwzględnych i posłusznych niewolników, Nekronów. Wojna w niebiosach nabrała nowego kształtu. Pod przywództwem Ktanów to siły przedwieczne zaczęły przegrywać, a konflikt przybrał jeszcze większą skalę, a jego konsekwencje zaczynały odbijać się w Morzu Dusz, powoli je zmieniając. Przedwieczni zaczęli ginąć, a ich miejsce w Morzu Dusz zaczęły przyjmować znacznie groźniejsze, bardziej chaotyczne istoty. Zanim jednak doszło do tej tragedii, doszło do dwóch innych. Po pierwsze, wśród Ktanów doszło do rozłamu. Do tej pory walczyli, aby pożreć przedwiecznych, ale niektórzy założyli, że ciała i energia ich braci jest równie sycąca. Ktan zamiast walczyć z przedwiecznymi, rzucili się na siebie, pożerając sporą część, aż tylko nieliczni pozostali. To chyba dobry moment, żeby wymienić tych ważniejszych Ktanów. Byli to Nightbringer, Deceiver, Void Dragon, Flayer i Outsider. Drugim wydarzeniem było powolne odzyskiwanie świadomości i wolnej woli u co potężniejszych Nekronów, z milczącym królem na czele. Zaczął on knuć plan uwolnienia się spod kontroli Ktanów i właśnie gdy ich wewnętrzny konflikt osiągnął swoje apogeum, Nekroni zwrócili się przeciwko swoim panom. Ostatecznie Nekronom nie udało się zabić Ktanów, jedynie ich roztrzaskać i uwięzić każdy odłamek ich świadomości osobno. I tak naprawdę na tym kończy się wojna w niebiosach. Przedwieczni zdziesiątkowani przez Ktanów, Ktan roztrzaskani przez Nekronów, a większość Nekronów jako pozbawieni woli roboty. Milczący król rozkazał Nekronom wejść w stan hibernacji, a sam udał się na wygnanie poza galaktykę, obiecując, że gdy powróci, wróci Nekronom ich dawne organiczne ciała i wolną wolę. Oficjalnie uznaje się, że wszyscy przedwieczni zginęli w trakcie wojny w niebiosach, a równoległy wymiar, dawniej zwany Morzem Dusz, w wyniku wszystkich negatywnych emocji i agresji i śmierci przemienił się w chaotyczną osnowę, w której zaczęły się panoszyć pierwsze demony. W galaktyce pozostali jedynie Krorkowie, którzy pozbawieni Nekronów do zabijania zaczęli walczyć między sobą, i Eldarzy. To oni zebrali porzuconą technologię przedwiecznych i na ich gruzach zbudowali swoje nowe, własne imperium. Tutaj zaczniemy się już mniej skupiać na szczegółach. Wszystkie te wydarzenia miały miejsce około 60 milionów lat temu. Przez 57 milionów lat Eldarowie panowali w całej galaktyce jako jedynych przeciwników, mając tylko oszalałych megaorków. Wszystko jednak się zmieniło wraz z ewolucją i rozwojem pewnej nieistotnej do tej pory rasy na planecie zwanej Terrą. Wraz z rozwojem inteligencji i technologii ludzkość rozwijała się też duchowo. Zaczęli pojawiać się osobnicy obdarzeni nadprzyrodzonymi zdolnościami, podobnymi do magii, czyli psionikom.
Tak zwani szamani. Stali się oni naturalnymi przywódcami swoich społeczności, byli oni jednak narażeni na ataki ze strony istot ze świata duchów, demonów. Dostrzegając zagrożenie ze strony osnowy, szamani podjęli ostateczne rozwiązanie, dokonali rytualnego samobójstwa i złączyli swoją duszę w jedną silniejszą. Tak powstała istota, którą później będziemy nazywać Imperatorem, ale póki co Imperator pozostawał w cieniu, jedynie próbując popychać ludzkość we właściwym kierunku, nie ingerując za bardzo w bieg historii. Czemu się to udało? Trudno powiedzieć. Ludzkość rozwijała się wolna od zagrożenia ze strony osnowy, zaczęła podbijać gwiazdy, kolonizować nowe planety jako Federacja Ludzkości. Jest to okres najwyższego poziomu technologicznego, uzbrojenie i architektura w 40. tysiącleciu, która jest uznawana za relikt i cuda, była na porządku dziennym w tamtych czasach. Przykładem są na przykład okręty bojowe. W tym momencie wszystkie okręty klasy Gloriana powstały właśnie w tym okresie i nie potrafimy już więcej takich robić. I to samo tyczy się największej klasy tytanów, czyli tytanów imperatorów. Już nie potrafimy stworzyć nowych takich, przynajmniej na masową skalę. Ten okres szczytu technologicznego zwany jest Mrocznym Wiekiem Technologii. Miał miejsce między XV a XXV stuleciem. Ludzkość żyła wtedy w pokoju ze wszystkim, z czym się dało i podporządkowała sobie wszystko, z czym się nie dało żyć w pokoju. Wszystko ma jednak swój koniec. Jest wiele powodów, dla których ludzkość upadła. Nie można wszystkiego zrzucić na Eldarów, choć mieli w tym swój udział oczywiście. Pierwszym krokiem ku zagładzie była wojna z ludźmi z żelaza. Sztuczna inteligencja wykorzystywana w Federacji z nieznanych powodów zbuntowała się przeciwko ludzkości i obrała sobie na cel jej całkowitą dezintegrację. Ostatecznie ludzkości udało się zniszczyć te konstrukty, jednak ogromnym kosztem. Równolegle do tego w osnowie, w wyniku działaniu Eldarów, nowo formujący się Bóg powodował niestabilność i burze, które uniemożliwiały podróż przez osnowę. Oznacza to, że poszczególne planety zaczynały tracić kontakt z resztą ludzkości, co prowadziło do jej zagłady. Najlepiej widać to na przykładzie Terry właśnie. W tamtych czasach, podobnie jak dzisiaj, Ziemia była jedną wielką metropolią, jej żywność była dostarczana spoza Układu Słonecznego, a bez żywności ludzkość na planecie po prostu wymierała. Odwrotnie na planetach hodujących żywność właśnie, bez transportu części zamiennych maszyny zaczynały się psuć, co z kolei prowadziło do zagłady na tych planetach. W ten sposób upadła Federacja i nastała długa noc, trwająca około 5000 lat. W okolicach 30. tysiąclecia upadło z kolei Imperium Eldarów i narodził się Slaanesh, uspokajając w ten sposób osnowę, co pozwoliło na ponowną podróż między gwiazdami. Był to moment, który wykorzystał Imperator, aby wprowadzić swój plan w życie. Zaczynając od Ziemi i wojny o zjednoczenie, Imperator zaczął powoli kształtować imperium, jakie znamy teraz. Już od początku Imperator wykorzystywał genetycznie modyfikowanych żołnierzy, ale ich pierwsza generacja nazywała się Thunder Warriorami, grzmotowojownikami. Byli oni więksi i silniejsi niż dzisiejsi Space Marines, ale byli też mniej stabilni i fizycznie, i emocjonalnie. Byli oni prostym narzędziem na prostsze czasy.
i ich termin ważności skończył się wraz z zjednoczeniem Terry. Wtedy to pojawiają się pierwsze wzmianki o kustoszach, o kosmicznych Marines i oczywiście o projekcie Prymarchów, którego finalizacja miała miejsce po podbiciu Księżyca. W tamtejszych laboratoriach Imperator dopracował do perfekcji swoich nowych superżołnierzy i ich 20 generałów, jednak w wyniku działań sił chaosu komory, w których dorastali prymarchowie, zostały rozniesione po galaktyce. Z pozostałego materiału genetycznego prymarchów Imperator stworzył 20 legionów kosmicznych Marines i ruszył na podbój galaktyki, rozpoczynając w ten sposób wielką krucjatę. Zaczynając od Marsa, Imperator i flota jego statków przemierzały galaktykę w poszukiwaniu osamotnionych kolonii ludzkości i przy odrobinie szczęścia samych prymarchów. Ci, którzy nie dołączali dobrowolnie, w wyniku działań dyplomatycznych, zostawali szybko i skutecznie podbijani i wcielani do Imperium. Istotne jest to, że Imperatora w tamtych czasach nie wyznawano jako Boga. Co więcej, wszystkie religie, poza religią Mechanikusa, zostały całkowicie zakazane, a ich miejsce miała zająć tak zwana imperialna prawda, nauka i ateizm. Z czasem siły Imperium odnajdywały kolejno prymarchów i obejmowali oni dowództwo nad swoimi genetycznymi synami i dokonywali podboju we własnym zakresie, własnym kierunku. Tu jest dobry moment, żeby wymienić wszystkich tych prymarchów w kolejności, w jakich byli znajdowani, choć też każdy prymarch miał sobie przypisany numer, na przykład pierwszym prymarchem był Lionel Johnson. A więc w kolejności znajdowania byli to Horus Lupercal, który dowodził księżycowymi wilkami, a potem zwanymi synami Horusa, Leman Russ, który dowodził kosmicznymi wilkami, trzeci był jeden z zaginionych prymarchów, o czym zaraz powiem. Kolejny był Ferrus Manus i Żelazne Dłonie, Fulgrim, który dowodził dziećmi Imperatora, Volkan, który dowodził salamandrami, Rogal Dorn i Imperialne Pięści, Roboute Guilliman i jego Ultramarinsi, Magnus Czerwony, który dowodzi Tysiącem Synów, Sanguinius i Krwawe Anioły, Lionel Johnson i Mroczne Anioły, Perturabo, który dowodził Żelaznymi Wojownikami, Mortarion i Straż Śmierci, Lorgar Aurelion, który dowodził Niosącymi Słowo, Jaghatai Khan i Białe Blizny, Konrad Kurz i Władcy Nocy, Angron i Pożeracze Światów, Corvus Corax i Krucza Straż, drugi z zaginionych prymarchów i ostatnim był Alpharius Omegon, który dowodził Alpha Legionem. Tak jak powiedziałem, dwóch prymarchów jest uznawanych za zaginionych albo za straconych. Zostali oni wykasowani z imperialnych archiwów i nie wiemy do końca, kim byli. Wiem tylko, że zabroniono o nich rozmawiać i jest to często wspominane w książkach, jednak wszelkie szczegóły są celowo ukrywane. Krucjata trwała przez wiele lat ze swoimi wypadkami i wydarzeniami, nad którymi nie będę się skupiał w tym filmie. Ostatecznie po pokonaniu dużego orkowego królestwa na Ullanor, imperator obwieścił, że opuszcza Krucjatę i wraca na Terrę bez podawania właściwej przyczyny. Jak się później dowiemy, pracował nad projektem ludzkich pajęczych traktów, które miały ułatwić podróże między gwiazdami. Jako naczelnego wodza Krucjaty wyznaczył Horusa. Miał on zostać mistrzem wojny, pierwszym wśród równych. Sam Horus uważał, że nie zasłużył na ten zaszczyt. Myślał, że Sanguinius byłby lepszym kandydatem i może miał rację.
Z czasem Horus zaczął wątpić w swoje zdolności, zaczął wątpić, czy jest dobrym generałem, dobrym mistrzem wojny, ale skoro nie był odpowiedni, to znaczy, że imperator dokonał złego wyboru i to stało się początkiem jego wątpliwości. Ponownie, bez wdawania się w szczegóły, Horus zaczął powoli wątpić w rację imperatora, a sytuację pogarszały podszepty jego doradców. W wyniku pewnego spisku jego brat, Lorgar, który na tym etapie stał się już pełnoprawnym wyznawcą chaosu i zdrajcą, doprowadził do prawie śmiertelnego zranienia Horusa, a potem jego uzdrowienia przez siły chaosu. Jedyne, co bogowie chaosu chcieli w zamian, to pokazanie Horusowi pewnej wersji przyszłości, w której on i część jego braci została zapomniana przez Imperium, a samego imperatora wzniesiono do ranki Boga. Horus ślepo uwierzył w tę wizję, która żerowała na jego już istniejących wątpliwościach w imperatora i postanowił zdradzić Imperium, podbić ziemię i mianować się nowym imperatorem. Oczywiście należy wspomnieć, że bogowie chaosu pokazali mu przyszłość, w której zdradził imperatora, lecz mu o tym nie powiedzieli. Horus przyciągnął na swoją stronę połowę prymarchów, a mianowicie Fulgrima, Magnusa, Perturabo, Mortariona, Lorgara, Konrada, Angrona i Alfariusa i rozpoczął herezję Horusa. Ponownie o jej szczegółach na pewno powstanie osobny film. Wspomnę tylko o dwóch ważniejszych wydarzeniach: masakrze na Istwanie i sposobie, w jakim doszło do zdrady Magnusa. Otóż zanim Magnus przeszedł na stronę Horusa, próbował on ostrzec imperatora przed samą zdradą. Był jednak zbyt pewny siebie i swojej racji. Chciał przekazać tę wiadomość jak najszybciej, dlatego próbował zmanifestować swoją projekcję astralną w sali tronowej imperatora, która była sercem jego projektu ludzkiej bramy pajęczych traktów. Aby to zrobić, musiał przełamać bariery ochronne, jednak robiąc to sprowadził demony na ziemię i nawet nie zdołał przekazać ostrzeżenia. W wyniku tego błędu został on uznany za zdrajcę i niejako dołączył do Horusa z ostateczności, a nie z wyboru. Ponadto imperator miał teraz dodatkowy problem w postaci portalu nieustannie wypluwającego demony, co uniemożliwiło mu osobiste poradzenie sobie z Horusem. Dlatego wysłał część swoich synów, aby się nim zajęła. No właśnie, część z nich w sekrecie była po stronie Horusa. W ten sposób właśnie przechodzimy do masakry na Istwanie. Według raportów na Istwanie miał znajdować się Horus, Fulgrim, Angron i Mortarion ze swoimi legionami. Żeby ich spacyfikować, wysłano Ferrusa Manusa, Volkana, Coraxa, Alfariusa, Konrada, Perturabo i Lorgara. Teoretycznie 7 lojalnych versus 4 zdrajców. W istocie 4 z nich było po stronie Horusa i gdy doszło do walki, zaczęli strzelać do swoich sojuszników. W trakcie walki 3 rzeczywiście lojalne legiony zostały zdziesiątkowane, a sam Ferrus Manus został zabity. Herezja Horusa, choć brutalna i szczegółowo opisywana, trwała krótko. Jej finał miał miejsce podczas oblężenia Terry, gdzie siły Horusa oblegały imperialny pałac. Oblężenie jednak było krótkie. W wyniku prowokacji lub w wyniku jakiejś usterki pole siłowe okrętu flagowego Horusa zostało zniesione i siły Imperium z imperatorem na czele dokonały desperackiego abordażu. W trakcie teleportacji na okręt Horusa siły abordażowe zostały rozproszone. Pierwszy na mostek dotarł Sanguinius, który towarzyszył imperatorowi w tym abordażu. Doszło do pojedynku między Horusem i Sanguiniusem, który wygrał właśnie Horus.
Imperator dotarł za późno, by uratować swojego lojalnego syna i zaatakował Horusa. Tutaj wynik był już mniej oczywisty. Horus śmiertelnie ranił imperatora, jednak sam imperator ostatkiem sił zdążył zabić swojego syna. Pozbawione naczelnego wodza siły zdrajców rozproszyły się i uciekły do oka terroru, a ciało imperatora zostało umieszczone na mechanizmie, nad którym imperator pracował, czyli na Złotym Tronie, który do dziś utrzymuje go przy nieżyciu. Na tym kończy się herezja i następują czasy współczesnego imperium. Legiony kosmicznych marines zostały podzielone na zakony, poszczególni prymarchowie, którzy wciąż żyli, kolejno zaczynają znikać, ginąć lub być śmiertelnie ranni. Imperialna prawda zostaje porzucona na rzecz imperialnego credo, a siły zdrajców wciąż nękają imperium. Przed sobą mamy kilka rozłamów imperium, kilka mniejszych lub większych wojen domowych. W pewnym momencie Nekroni zaczynają się budzić ze swojego snu, a z granicy galaktyki zaczynają pojawiać się tyranidzi. Jest to definitywnie opowieść na inne czasy, a do tego długa, którą ciężko opowiedzieć w kolejności chronologicznej. Myślę, że bardziej dokładny opis herezji Horusa będzie następny, jeśli chodzi o detaliczny opis, ale piszcie w komentarzach, czy może wolicie posłuchać, jak doszło do tego, że mamy siostry bitwy, albo co dzieje się aktualnie w świecie Warhammera, bo pamiętajmy, że wbrew nazwie mamy już 41. tysiąclecie. Pozdrawiam i do usłyszenia.